Ostatnio ktoś mnie zapytał, co jest ważniejsze, indeks czy ładunek glikemiczny. I ten strach wielki przed indeksem glikemicznym doprowadził nas do tego, że wiele osób boi się gotowanej marchewki albo arbuza. Dlaczego? Dlatego, że faktycznie w przynajmniej niektórych tabelach indeksu glikemicznego oba te produkty są całkiem wysoko. Ale to, czego nie bierze się pod uwagę, to wielkość porcji. I to jest kluczowe, dlatego że w przypadku indeksu glikemicznego jest on wyliczany na 50 gramów węglowodanów przyswajalnych. I w przypadku takich produktów jak marchewka czy arbuz, żeby uzyskać taką ilość węglowodanów, potrzeba wręcz kilkaset gramów tych produktów. I w związku z tym dostarczenie sporej ilości węglowodanów z tych produktów jest dosyć trudne. I dlatego przelicza się indeks glikemiczny z tych węglowodanów na ładunek glikemiczny i okazuje się, że jest on całkiem umiarkowany przy takich typowych porcjach. Musimy też pamiętać o tym, że nawet jeśli mamy produkt o bardzo wysokim indeksie glikemicznym, ale spożyjemy go niewiele, w tym cukru, to on będzie miał też bardzo niewielki wpływ na naszą glikemię. I paradoksalnie produkt o znacznie niższym indeksie glikemicznym, jeśli spożyjemy go dużo, będzie miał ten wpływ znacznie większy. Na koniec dnia też trzeba pamiętać, że przy dobrym bilansowaniu posiłku, szczególnie u osoby zdrowej metabolicznie, to nie są parametry, którymi musimy się jakoś bardzo, bardzo mocno przejmować.